Międzynarodowy zlot pojazdów tuningowanych Master Truck Show 2021 zasłynął nie tylko z rekordów statystycznych, ale i estetycznych. Tak dużo, tak pięknych ciężarówek jak w 2021 roku jeszcze nie gościliśmy. Nawet te skromniej ozdobione wyróżniały się smakiem. Z dumą możemy też mówić o polskiej szkole tuningu, która wypracowała sobie własny styl, a w naśladownictwie innych doszła do perfekcji. Przykładem były pojazdy firmy Repiński, które od lat zachwycają, a każdego roku flota tej firmy powiększa się o kolejne arcydzieło. W tym roku nowością była Scania Convoy, która bezpośrednio nawiązuje do legendarnego filmu, ale robi to dyskretnie. Prawie całkowicie biały ciągnik z motywem typu szkic węglem wygląda apetycznie. W połączeniu z lśniącą cysterną od razu przyciąga spojrzenia. Obojętnie nie można przejść również obok floty firmy Baca. Modele No Name oraz Melanie, choć już szerzej znane publiczności, nadal cieszą oko. Bardzo ciekawym pomysłem na tuning okazało się coś w rodzaju Hyde Parku, czyli miejsca do swobodnego wyrażania opinii. Zupełnie białe Renault T każdy uczestnik zlotu mógł podpisać.
Pomysł wziął się od szefa, a szef skąd go miał w głowie, to nie wiadomo. Każdy, kto jest na Master Trucku, może przyjść i się podpisać na samochodzie, no i tak już to zostanie.
I od razu ucinamy plotki, że dzieło zniknie na myjni albo w trakcie pierwszego deszczu.
Na samochód pójdzie lakier bezbarwny. To na tym samochodzie raczej już tak zostanie, jak jest teraz zrobione.
I kiedy zastanawialiśmy się, czy tunerzy wymyślą coś nowego, pojawił się ten bardzo prosty, ale niebanalny pomysł. Gratulujemy. Za rok pewnie będziemy chcieli sprawdzić, czy nasze wpisy do tego żywego pamiętnika jeszcze tam są. Radość, jakiej dostarczyła możliwość uczestniczenia we wspólnym tuningowaniu ciężarówki, wyniosła tę dziedzinę sztuki na zupełnie inny poziom. To wyzwanie, które trudno będzie przebić w przyszłym roku. Ale spokojna głowa, na pewno są już przewoźnicy lub kierowcy, którzy na kolejnym Master Trucku znowu nas zaskoczą. Przecież jak sami mawiają, żyją od Master Trucka do Master Trucka. Jeszcze raz gratulujemy pomysłu. Na pochwałę zasługują także uczestnicy konkursu sponsorowanego przez Lotos Oil o nazwie Przejazd między beczkami. Całe szczęście nie wystąpiły w nim najpiękniejsze ciężarówki, bo z obawy o uszkodzenie dzieła sztuki chyba nikt by się nie zgłosił. Zasady konkursu są proste i niezmienne od lat. Kierowca na oko ocenia, jak daleko od siebie mają stać dwie beczki, a potem sam próbuje między nimi przejechać. Aby wygrać, muszą wystąpić dwa czynniki. Szerokość między pojemnikami nie może wynosić kilku metrów, a ciągnik musi się między nimi zmieścić. Przesada w którąkolwiek ze stron to murowana porażka.
Oczywiście każdy kierowca ma inną miarkę w oku i momentami bywało zabawnie, ale nie śmiesznie, bo w warunkach rzeczywistych bywa jeszcze trudniej, a do tego ciągnik ma ze sobą naczepę. Wracając do najpiękniejszych pojazdów zlotu, wiele z nich przyjechało po to, aby wygrać.
Przyjechaliśmy tutaj, ja z moim tatą, jeszcze z kolegą mojego taty. Tutaj też ma znajomych, którzy no, mają szansę na wygrane.
Bo trzeba tak grać, aby wygrać. A wśród nagrodzonych tytułem Master Truck 2021 znalazła się urocza Scania Dirka Limperta do brudnej roboty. Na co dzień wozi ona żywiec, ale na zlocie wręcz lśniła czystością. Bardzo lubiane i nagradzane były dwie kolejne Scanie, Nostalgia i Scania Nössler Rolling Stones z wielką brytyjską flagą na masce. Scania Timo Mücke niczym cukierek lśniła w lipcowym słońcu, pokazując, że starsze modele tej marki mogą nadal świeżo wyglądać. Nagrodę Master Truck 2021 zdobyła jedyna ciężarówka ze Szwajcarii. Czteroosiowa chłodnia Monichina. Oczywiście jak większość to także Scania, ale za to w nietypowej u nas konfiguracji. Scanię firmy MPT również spotkała nagroda, ale dla odmiany warto wspomnieć o Volvo z firmy Meyer i Volvo Bernd Thiel o niezwykle żółtym umaszczeniu. Ten piękny pojazd jest doskonale widoczny na drogach, od razu rzuca się w oczy wszystkim użytkownikom, także insektom, które lubią na nim składać autografy. Dlatego tym większe słowa uznania dla właściciela, który musi w piękne Volvo wkładać więcej sił i czasu. Podobną, jeśli nie większą ilość pracy muszą włożyć kierowcy właściciele pojazdów do transportu drewna. To stała i silna ekipa na Master Trucku. Robota, w której się specjalizują, to ciężki kawałek chleba, zwłaszcza gdy trzeba się domyć po leśnych przygodach. Jednak przewoźnicy drewna to jedni z ostatnich przedstawicieli gatunku kierowca-właściciel, a każdy z nich jest bardzo dumny ze swojej profesji, dlatego nie pozwolą, aby ich traki były brudne. Nawet wtedy, gdy na drugi dzień znowu utoną w błocie. Jednak takie regularne mycie i pucowanie ciężarówek do drewna robi dobry PR temu sektorowi. Trudniej posądzać o słabe hamulce tak piękne ciężarówki. Zresztą zajrzyjcie do relacji ITD ze spektakularnych zatrzymań, a nie znajdziecie tam niesprawnych ciężarówek po tuningu. Ale słowa uznania od zwiedzających są warte tego trudu.
Zabrałam synów i córkę na świetną wycieczkę po prostu. A bardzo mamy ojca, tatę, który się zajmuje sprzedażą tirów i przyjechaliśmy zobaczyć, co tu się dzieje. No dopiero zaczęliśmy zwiedzać, ale bardzo nam się podobają. Coraz ładniejsze te samochody robią. Także no mam nadzieję, że chłopcy będą w tym roku bardzo zadowoleni.
I to się nazywa prawdziwa mama, która dokładnie wie, czego jej dzieci potrzebują.
Właśnie szukamy Hulka, ale Ale dopiero zaczęliśmy i nie wiemy, gdzie jeszcze stoi.
Spokojnie, macie na to aż 3 dni. Kasi, motocyklistce, także spodobały się piękne traki.
Przyjechaliśmy pooglądać, zobaczyć ciekawe malowania na ciężarówkach. Myślę, że poziom jest utrzymany, że co roku są fajne ciężarówki, jest fajna atmosfera. Myślę, że jest w porządku.
Byłem na zlocie 2 lata temu ze znajomymi i pomyślałem, że fajnie będzie jakieś popołudnie spędzić sobie po prostu z rodziną, oglądając te super samochody.
I na pewno nie pożałujesz, Oliwier, że wybrałeś się na Master Truck. Tegoroczny zlot odbył się dzięki wsparciu wielu sponsorów i instytucji. Dlatego w tym miejscu chcemy im gorąco podziękować. Jesteśmy wdzięczni dealerowi Ford Chwaliński za użyczenie samochodów służbowych, które usprawniły logistykę wydarzenia, a firmie Milek Trans dziękujemy za sprawne przewozy naszych VIP-ów z hoteli na zlot. A teraz sponsorów i gości zapraszamy na relacje z koncertów odbywających się każdego wieczora zlotu.
Hey, mom said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove. I'm shy, wanna see that thing, gonna make you burn, gonna make you steal. Hey, baby, when you walk that way, wanna holly tree, better keep away. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. I got rockets and steel and flaming high when I get my fill. As the shine burning red drains the fuel to my hands. Ah, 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 Oh, hey baby, one baby, pretty baby, hey baby, one baby, pretty baby, now. Didn't say long, can find out them people me my down. Spend my money to my car, I switch and be a star. I don't know, I've been told, feeling woman got no soul. Oh yeah, oh yeah, oh, oh yeah, oh yeah, oh. Oh yes, getting on my brain, style woman, come my way. Need that woman and hold my hand and tell it lie when it happy man.
Dziękuję.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego 4 Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.